Słyszę czołg chyba. Nie wiem, czy to nie czasem wrogi czołg.
Będę musiał pierwszy strzał oddać nieodpowiednim pociskiem, nie? Jakby to był czołg. A całkiem możliwe, że skoro to jest ostatni punkt, który nam został, to jakiś czołg się pofatyguje. Widziałem gościa akurat. Nie okręcaj się teraz przez chwilę.
Widziałem go też.
Przy sianie kierunek 300 strzelę.
Widziałem, no.
I trochę jeszcze za spróbuję.
Dobra, jedziemy do tego bastonu.
Na razie wygląda dosyć bezpiecznie. My tu już widzę, nastawiliśmy się na bardzo głęboką defensywę.
Mhm.
Widzę Niemca, zatrzymaj się. Nie ma Niemca, zabili go. Możesz jechać.
Kurwa. My będziemy stąd bronić, już tam dalej nie jedziemy. Szukaj, kurwa, przeciwników.
Szukaj. Ale mam... Kurwa, umyliby te wizjery czy coś. Wszystko jest tak upierdolone. Z kim oni się strzelają? Gdzie?
No chyba bardziej. Dobra, czekaj, pojadę.
Na drodze, nie? Jest, jest, jest Niemiec z przodu. Co to było?
Co to wybuchło?
Nie mam pojęcia.
Biegają tam, widać.
Po lewej, nie?
Na lewej stronie, no. Widzisz ich tam?
Nie, nie mogę strzelać, bo tu zniszczony half-track jest. Przed nami. Tak, widzę go. Musisz podjechać. Podjedź kawałek albo cofnij. Zrób coś, żeby ten half-track mi tu kurwa nie stał. Stop, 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 stop. Leży. Zabiłem.
Dobra, ja się przerzucam na tego. Na obserwatora.
Okej.
Po lewej biegają. Bardzo dużo ich po lewej biega. Pojedziemy i tam ich rozepierdolimy, Konrad.
Dobra.
Tak, walo, tam, dobra, ja tam się już wchodzę na kierowcę, idę. Przed nami, przed nami! Granat rzuca!
Widzę.
Rzucił granat. W lesie.
Musiał kurwa zginąć. Dymny rzucił.
Nie, wyjebał, to był granat.
Tak?
Dobra. Musimy od innej strony to zrobić.
Mhm.
Gdzie jest jakieś... Oni są przed nami w tym. Za tym sianem. Tędy się przebijemy, dobra. Idziemy tam. Szukaj ich dobrze.
Mhm. Ej, przed...
A to jest czołg przed nami! Czołg, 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 widzisz go?
Widzę.
Ładuj mu! Dobre, pięknie! Wal mu, wal mu, wal mu, wal mu!
Przeładowuję.
Dobre!
Pali się, pali się. Musisz podjechać.
Dobrze, dobrze!
Ścigamy go, ono chyba nie dużo zrobi. Nie, nie.
On nie, on ma 20 mm, nie przebije nas.
Schował się, nie? Dawaj, stary. Bez pierdolenia. A piechociarzami zaraz się zajmiemy.
O kurwa!
Gdzie on kurwa jest? O! Dobra, ci leżą. Teraz z prawej. Jest, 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 jest z prawej. Podjedź kawałek, Mati, do przodu. Podjedź do przodu. Ładuję mu. Rozjebany.
Pięknie!
Przełączał się na odłamkowo burzące. Mam nadzieję, że nie ma już ich z lewej. Stop, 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 stop.
Są fajni tutaj. Dobrze!
Ale ich tam było! <laughs> Jasny chuj. Ale ich wyleciało za tego stogu. Dobrze. Za tym dalszym też tam byli po lewej.
We're pushing the left side.
Prawa, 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 prawa.
There's a ton of guys on the field behind all the stacks.
Dobra, uwaga, będę strzelać odłamkowo burzącym. Ale chyba są za bardzo tam schowani.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ale tutaj to było surprise. Piękny strzał.
Tu to ich dojebałeś, kurwa, jak... To chyba, bo oni chyba tu się odradzali w ogóle.
Możliwe. I jeb, granat poleciał z tego samego miejsca. Smoke.
Przepierdol.
Kolejni.
Ja pierdolę.
<laughs> Jeszcze jeden profilaktyczny. Na ślepo trochę, ale strzelam. Ale zasmokowali nas tu.
Prawa, prawa.
Lewa też. Lewa zginął. Przed nami! Kurwa! Nie trafił? Czy nie przebił?
Trafił, ale coś nie poszło. Przypierdol tam z heka.
Okej, widzę jeszcze z prawej. Ale on jest akurat schowany tak, że go chyba nie trafię, wiesz? Kurwa. Nie wiem skąd.
Staliśmy w gąsienicę, gąsienica padła.
Ale ich teraz biegnie z przodu.
Padli.
No co teraz? Przydałby się tutaj jakiś naprawiacz.
Yeah. Tank on the road to Bastogne needs repairs. Rear track.
Te ragdole w grze są zajebiste, stary. Już smoki lecą znowu. Poczekam, aż się... O nie, to zwykłe granaty. Co oni myślą, że tu <laughs> zarzucą?
Dobrze, polecieli. Tutaj na blisko, na blisko.
Okej, okręcam się. Znowu za tym naszym ulubionym?
Przypierdol za ty. Tak, przypierdol tam. Nie wiem, poleciało, nie wiem, czy to działa.
<laughs> Jakiś tułów. O kurwa.
Dobra, mamy pizdę.
Lewa.
Z lewej, z lewej.
Lewa. Nie dam rady chyba się okręcić, nie zdążę. To nie było tu blisko, nie?
Tutaj, przy tym naszym... O kurwa, już we dwóch nas już rozjebali.
Oh, fuck. Nie pilnowaliśmy za bardzo tej lewej i nas podeszli. A czy w tym czasie może nasi coś zrobili? Nie.
Gówno, oni tam cały czas, oni nawet do nas nie podeszli, kurwa. I powiedz mi dlaczego.
Nie mam pojęcia, stary.
No za kurwa gówniaki, ty. No nie ma sensu nawet już co robisz.
Nie ma czołgów. Nasz dowódca też, nie wiem, co tam wyczynia.
Bumblebee.
Chuj, no. Odrodzę się na środkowej. Zaraz się okaże, że tutaj jest pełno Niemców.
Oto czołg tam jest, na tym, gdzie tam jest ten observe the attack and move.
Mhm. Nam by się przydał. Tankista jakiś. Nie wiem, czy my w ogóle cokolwiek jeszcze dostaniemy.
A co, już możemy nie dostać?
Nie ogarniam tego. Zobacz, jak mało paliwa w ogóle nie dostajemy. My potrzebujemy chyba zasobów paliwa, żeby otrzymać wsparcie czołgu.
Czołgi spawnować?
No, mamy 20 plus 0 na minutę.
O, chodź, idziemy na lewy headquarters.
Co?
Antitanka biorę.
Aż się zdążymy odrodzić jako człowiek czołgowy, ale postrzelam se z Colta.
O.
Co ja z Colta nie dam rady? Kurwa. No. No. It's. Baila. Baila Morena. Nawet dowódca.
Dołącz do mnie.
Nawet dowódca idzie do drogi do Bastogne sprawdzić, podbudować trochę morale i powiedzieć: brawo żołnierze, świetna robota.
Tak.
Świetnie się tu bronicie.
Odrodziłeś się tam?
No nie, bo chcę kurwa zrobić ten. Chcę być antitankiem, a nie ma. Gdzie ty jesteś w ogóle?
W lesie. Biegnę w kierunku drogi do Bastogne. Nasz ostatni punkt obronny. Chyba czołg tu przyjechał, stary. Teraz akurat.
No wiem, no dlatego chcę antitanka, ale nie mogę, bo kurwa. Weź, możesz się z ten? Zrespić o mnie? Weźmiemy sobie normalną ten. Weź się zabij.
Dobra. Nie mam granatu. Muszę zaszarżować. Zaszarżować Niemców. <laughs> Dobra, umieram. Gdzie się przenosimy?
No chodź do Nagata. Ja zrobiłem drużynę.
Agata?
Negat.
Aha. Negat. Join. Powiedziałem kurwa join. I teraz, stary, możesz zmienić. O, inżynier może naprawiać. Dobra, ty jesteś Pepans, a ja będę...
Nie ma. Już ich nie słyszę.
Może Machine Gunner? Albo Bar.
A mogę też postawić działo przeciwpancerne.
Oni już sobie tam wybudowali posterunek za osłoną. Ciężka sprawa.
A to już nas całkiem zepchnęli tutaj?
No to jest nasz ostatni punkt. Jeżeli go przejmą, to jesteśmy...
A na pola nas już zepchnęli? To jest czołg? To jest czołg.
Kurwa.
No zaraz przypierdoli, tak myślałem. No jest pizda. Nie ma co ukrywać. Ja nawet działa przeciwpancernego nie mogę tu postawić. Jak się supply zrobi?
Dobra, lewa. To już się zrobiło dangerous.
Tylko na razie coś tam.
W boju. Tu mi się teraz smoke przydał.
Ale tu nas jest, jasny chuj. Gdzie jest ten czołg, kurwa?
Na drodze, na drodze jest. Sieka sky. O. Sieknął mnie.
Sieknąć cię?
Sieknął. Siek, siek, siek.
Siekam cebulkę.
Nie, chciałem zaśpiewać Shake Your Booty. A nie, kurwa, jakieś burowe hity.
A, myślałem, że siekam cebulkę.
Weź. Ech, dobra. Zmień klasę w takim razie. Na jaką? Na strzelca. Ale jesteśmy w dupsku. Jesteśmy w strasznym dupsku. Czy my z tym dupskiem coś zrobimy? Gówno. Nic.
On dostał trochę od nas.
No nie mamy już żadnych czołgów. Nic tam się nie spawnuje. Boję się kurwa trochę o nasze plecy. Zaraz któryś pomysłowy Niemiec wpadnie na to, żeby nam wejść i sprzedać tam jakieś szoty na plecach. No znowu chyba ten czołg oberwał.
No ja też mam z balutki przywaliłem.
Wiedziałem, no pojawił się już Niemiec na plecach. Może go zabiłem. Mam nadzieję. Może to był celny strzał z Garanda. To jest krzak. No kurwa, jest ich tam więcej. Ja pierdolę, idzie go leczyć.
Chyba był hedzik. Jesteśmy w dupie. Są już na plecach. Podchodzą z lasu od SE.
Ja pierdolę.
Może chociaż uda nam się utrzymać na jeden punkt, ale jest kiepsko. Spróbuję się, ja odrodzę się na tym środkowym HQ.
Nie ma już środkowego HQ.
Nie, nie, straciliśmy lewe HQ.
Aha, no tak.
Fatalna informacja. Z dramat tych Amerykanów.
Fatalnie wyglądasz.
No tak. Coś widzę, że bardzo rzadko pojawia się mapa Hurtgen Forest. Chyba jej nie lubią.
Chyba mnie nie lubią ludzie.
Dobrze biegnę w ogóle? Dobrze. Biegnę tu z Robertem.
Robert Kubica?
Możliwe, że to on. 78 rocznik? Nie, to będzie... Czekaj.
Wjebał mi się do okopu i mnie zajebał. Oh, you were killed by your teammate. Super.
O.
A ja strzelałem, kurwa, do tygryska, kurwa. Would you like to punish? Yes, jeb. Zabił mnie jak zjeb.
To już zobacz, jakie niskie morale. Jak już zabijamy się nawzajem.
Już się sami zabijają, no.
Dramat.
Sami się, kurwa, zabijają. Kurwa.
Jak padnie ten garnizon tam, te punkty odradzania.
To jest koniec. Wszyscy się tu odradzają. Ale tu jest rzeź!
Niewiniąte.
Co?
Dokładnie.
O której, synku, jutro masz jazdę?
A co cię to obchodzi?
A czym pojedziesz?
<laughs>
A co chcesz? O 10 mam jazdę. O 10.
Aha.
Jazdę po dropsach.
A co?
Nie myślałam, że po samochód pojedziemy.
Po co?
A nie będziecie potrzebny.
Będzie mi cały dzień potrzebny.
No to właśnie.
Będziesz miał jazdę po dropsach, Mateusz?
Mama, to jest wojna. Co oni się drą?
No gdzie oni są? Wykosiliście ich tu, czy jak?
Ja nie wiem, co się tu kurwa dzieje, Konrad. Ja mam czarny ekran tylko.
Kurwa, porażka jest bliska.
Bo już przejmują nam...
No i tu chyba ostatnio biegali, nie ma ich teraz. A ja tu na takiej flance byłem, nie? To oczywiście ich teraz nie ma. To jest chyba trup. Co tam się dzieje? Czemu wszystko płonie?
Kurwa, to jest pizda. To jest wszystko rozjebane już. Ja pierdolę. Gość świadomy się. No, zdekapitowali go.
Nie! Someone is shooting at me. Nie żyjesz.
Konrad, to jest rzeź, kurwa! Ja się tam więcej już...
<laughs> <laughs> I co teraz? Ja się odradzam, pierdolę, chcę zobaczyć to na własną rękę, poczuć.
No dobra, i też idę, jak chcesz to zobaczyć, to chuj.
<laughs> Co to?
Ale to jest rozpierdol.
Zobaczyć na własną rękę i poczuć na własne oczy.
No.
Dawać mi to. Kurwa, impreza.
Tu już mięso, kurwa, słychać.
<laughs> Utrzymywajcie, panowie.
Co tu się, kurwa, dzieje? Jak ktoś mi wytłumaczy.
Dawać. Nie poddajemy się. Walczymy do końca.
Ja tu rzucę granat do środka. Albo do jaja.
<laughs> Ale zupę chyba zmajstrujesz. Z flaczkami.
No z fleszkami tutaj, no już.
No i nie można odrodzić się w tej lokalizacji. Co za pech.
Lokalizacja.
Lokalizacja. Coś kurwa. Fajnie byłoby coś wygrać generalnie, nie?
Wszystko przy...